Większe korporacje mogły pracować, ale dopiero kiedy sytuacja zaczęła dotyczyć też mężczyzn, to coś zrobiono. Lata nawoływań kobiet, żeby można było pracować zdalnie, były po prostu odrzucane. Także to jest w ogóle też fantastyczne, fantastycznie to pokazuje, jaką my rangę nadajemy sprawom, kiedy one dotyczą tylko kobiet, a jak się to tak jak po szczepionkach na COVID. O zakrzepicy przy hormonach się mówiło mało, ale jak dwóch mężczyzn zmarło po szczepionce na COVID, to nagle wszędzie pisano o zakrzepicy. Ale dobrze, Katarzyna Kucharska, ja chciałam zapytać o kwestię obecności i widoczności kobiet, tak? Bo my wiemy, że to nie jest to samo, to znaczy to, że my o kobietach nie wiemy, ich nie widzimy, to nie znaczy, że one nie były obecne i to jest, zdaje się, to, czym ty się zajmujesz w ramach tego projektu Szyfro Dziewczyny, o którym proszę opowiedz coś, bo to brzmi fantastycznie.
Tak. Dziękuję. Tak, faktycznie obecność i widoczność to jest taka moja pasja obecnie. Obecność kobiet i widoczność, widzialność kobiet, jak często mówię, w historii, ale też w przyszłości. Dlatego tutaj chciałabym się podzielić z wami kilkoma przemyśleniami, ale jeszcze odwołam się do tego właściwie, co tu wszystkie mówiłyście, zwłaszcza ty, Patrycja i Martyna. Bo z moich badań, które jakby poprzedzały projekt Szyfro Dziewczyny, wynika, że kobiety zawsze były uczestniczkami aktywnymi tej rewolucji cyfrowej. Centrum Szyfrów Enigma zajmuje się, wiadomo, łamaniem Enigmy przez kryptologów. Kryptologia jest bardzo blisko matematyki, także informatyki, także dała jakby tu początki rewolucji cyfrowej, pierwsze komputery, to wszystko się fajnie łączy. Więc kobiety były i w kryptologii, i na świecie, i w Polsce, a te kobiety, które widzimy czasami na czarno-białych zdjęciach właśnie przy tych wielkich pierwszych komputerach, maszynach, o których mówiłaś, no właśnie kiedyś były uważane za modelki, które po prostu stoją i pozują do zdjęcia. Odkryła to Kathy Kleeman na Harvardzie. Zresztą taką odpowiedź usłyszała od swojego profesora, kiedy znalazła takie zdjęcie i zapytała, kim są te kobiety. Usłyszała, że są to modelki, zapewne, więc zrobiła badania. Okazało się, że było to 6 programistek, które tak naprawdę zaprogramowały pierwszego ENIAC-a, czyli komputer. Zatrudnione były przez wojsko amerykańskie. Także nie można mówić tylko, to jest dla mnie ważne, o obecności kobiet w takim charakterze, wiecie, wykorzystanych jako te komputery liczące. Oczywiście, że tak było. Bardzo nieładnie nazywano kobiety, assistant computers i gorzej, tak? W każdym razie, tak jak zresztą ty piszesz w artykule swoim, pracę kobiet liczono w dziewczyno latach i dziewczyno godzinach.
Ale chciałam powiedzieć, że kobiety dokonały niesamowitych odkryć. Ja mówię właśnie o tym na różne sposoby w moim projekcie Szyfrodziewczyny w centrum, bardzo zapraszam, ale chciałam podać kilka takich ciekawych przykładów, które pokazują, jak kobiety potrafią i potrafiły krytycznie myśleć i też przewidywać. I tutaj chciałam podać przykład Stephanie Shirley, która ma tytuł Madame Stephanie Shirley, Brytyjki, która założyła w 1959 roku pierwszy startup IT, bym powiedziała, w Wielkiej Brytanii. Nazywał się on Freelance Programmers. Jej fundusz wynosił wtedy 6 funtów i głównie wszystko oparło się na jej pracy. Ona postanowiła outsourcować zadania związane z programowaniem kobietom, więc kobiety dzięki takim możliwościom, właśnie jej sposobowi prowadzenia firmy, mogły pracować gdzieś u siebie w kuchni, tak jak mówisz, zdalnie, u niej w kuchni, no i zajmowały się tym programowaniem. Co ciekawe, no, nie jest to powszechna informacja, o tym się nie czyta często w internecie. Obejrzałam sobie wiele wywiadów ze Stefanii i w jednym usłyszałam, że właśnie te kobiety, które programowały w tych kuchniach, zaprogramowały czarną skrzynkę do Concorda. Czyli wiecie, to jest przede wszystkim to jest coś, ale to też pokazuje, jak przez przypadek dokonały ważnych tak naprawdę, nie odkryć, ale ważnych rzeczy. Podobną przewidywalnością wykazała się znana być może Państwu, Wam, Margaret Hamilton, programistka, która stworzyła całe oprogramowanie wraz ze swoim zespołem do programu Apollo. Ale przykład, na który chciałam zwrócić uwagę, to jest taki, że ona, o tym się też nie mówi, ona napisała taki szczególny program na wypadek awarii przy lądowaniu na Księżycu. No i to było praktycznie nie do przewidzenia, właściwie to się miało nie wydarzyć, ale to się wydarzyło, o tym się też nie mówi, mówi się o tym, że trzech mężczyzn wylądowało. Ale oni nie wylądowali, bo 3 minuty zanim po prostu ten ich spaceship, tak, zbliżał się do powierzchni, komputery wysiadły i dopiero przy ósmej próbie przewidzianej przez Hamilton tego awaryjnego podniesienia systemu to się udało. Więc no mi zależy na tym, żeby po prostu opowiadać o takich kobietach, takie same są w historii. Wiecie, sztuczna inteligencja też z mojej perspektywy właśnie Centrum Szyfrów Enigma i kryptologii. No nie wiem, czy Jakby zapytane, czy znacie jakiegoś kryptologa, już nie mówiąc o <laughs> kryptolożce, to czy padłyby jakieś nazwiska, ale być może wszyscy znają z pewnością Alana Turinga, który złamał szyfr Enigmy i uważany jest też słynny test Turinga, test na sztuczną inteligencję, który niedawno został zdany. Ale on też pracował z kobietą, z Joan Clarke, o której jak poszukamy informacji, to znajdziemy mnóstwo opowiadań na temat tego, jak długo była z nim zaręczona i dlaczego nie doszło do ślubu i co o tym myśli i jak to wspomina. <laughs> Ona była jedyną kobietą w zespole kryptologów zwanych banburystami. To była bardzo skomplikowana metoda łamania szyfru za pomocą urządzenia banbury, nieważne, ale no tam nie było kobiet, bo w Bletchley Park, znaczy były kobiety, było 8 tysięcy kobiet. One stanowiły 75% tego wielkiego zespołu łamiącego niemieckie szyfry. Tylko że tam też był szklany sufit. One były właśnie wykorzystywane do takich zadań no, maszynowych, tak, też do zadań biurowych i tak dalej. No ale się okazuje, że też były kryptolożki, tak, i po prostu posiadające niesamowite zdolności matematyczne, świetne umysły. Więc ja jestem przekonana, że tak po pierwsze, jakby już tu <laughs> zamknąć tę wypowiedź, bo ja mogłabym długo, że ważne jest opowiadanie o historii, jakby uzupełnianie tych luk w historii, tak, wyszukiwanie, bo ja naprawdę musiałam wyszukiwać wiele, zwłaszcza jeżeli chodzi o Polki, szyfrantki w ogóle. Ja nie wiem, czy spotkaliście się z takim słowem, szyfrantka. No, szyfrantka to właściwie też jest taka programistka, tylko to było kiedyś i były te kobiety, tak, w Bletchley była taka manufaktura, a w Polsce były po prostu niesamowicie odważne kobiety, które na przykład Hanna Malewska, znana jako pisarka powieści historycznych, ona była szefową biura szyfrów zagranicznych AK w Warszawie i Polska była pod okupacją. W okupowanej Warszawie stworzyła zespół szyfrantek, które się nazywały Karolinki, bo akurat pisała wtedy powieść o Karolu Wielkim historyczną i one kodowały w wynajętych mieszkaniach, szyfrowały, rozszyfrowywały i zaszyfrowywały wiadomości bardzo ważne. Napisała o tym tylko w jednym opowiadaniu, w ogóle nikt o tym nie wie. Opowiadanie polecam, nazywa się Czyste mieszkanie i ona opisuje tam, jak w wynajętym mieszkaniu, które się znajduje obok, muszę to powiedzieć, Gestapo, chlewu Gestapo, gdzie hodowali sobie Niemcy świnie i kury i one tą siedzibę wybrały, bo ten hałas zagłuszał pracę właśnie maszyn, więc to jest po prostu niesamowicie też taki plastyczny obraz, pobudzający wyobraźnię, więc z mojej perspektywy, jak mam to przerobione, to te kobiety były zawsze Ja widzę wiele możliwości jakby w przyszłości. Jeszcze tylko dodam, że to, w jaki sposób opowiadamy o historii, można fajnie przełożyć na opowiadanie o przyszłości, czyli takie budowanie narracji.
Będę pytała o to w drugiej turze. Martyna chciała ad vocem.
Ja chciałam dodać, bo mówicie właśnie dużo o widoczności. To jest bardzo ważne właśnie, żeby podkreślać rolę kobiet w historii i to, że kobiety były też wynalazczyniami, były odkrywczyniami, opatentowały bardzo wiele wynalazków. I wydawałoby się, że to jest taki temat, który nie budzi kontrowersji, no bo ktoś coś opatentował, jest na to kwit, można to sprawdzić i to wszystko jakby podajemy źródła, podajemy zdjęcia tych osób i nawet fragmenty z czasopism, z doniesień prasowych na temat tego, że ktoś coś odkrył, wynalazł. Tymczasem wydawałoby się, że to w ogóle nikogo nie sprowokuje do niczego. Natomiast kiedy ja opublikowałam post na temat kobiet, na temat wynalazczyń i kobiet, które opatentowały cały szereg urządzeń codziennego użytku, z których my nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że one były stworzone czy opatentowane przez kobiety. I pojawiło się mnóstwo panów, którzy mi pisali, że to nieprawda. Że to nieprawda, że ja po prostu rżnę głupa, że sobie wymyślam. I ja chciałabym przeczytać komentarze. Ja przepraszam, że ja tak z telefonu korzystałam w trakcie panelu. To nie dlatego, że ja ignoruję tutaj koleżanki, tylko dlatego, że chciałam znaleźć ten post i chciałam wam przeczytać 3 komentarze, które ja dostałam. Nie będę już czytać tych panów, którzy pisali, że to jest jawna bzdura, że wcale nie i że na przykład lodówkę, bo lodówkę opatentowała kobieta. Pan mi pisał, że to nieprawda, że był jeszcze przedtem jakiś pan, który tak naprawdę stworzył lodówkę. I ta pani tylko dała swoje nazwisko. Tak samo z wycieraczkami, bo wycieraczki opatentowała też kobieta. I też jeden pan
Tak, panowie wysiadali co jakiś czas z samochodu przetrzeć szybę szmatą i w końcu kobieta powiedziała, no ludzie.
<laughs> I na przykład jeden pan pisze tak, czytam. Oczywiście takie prowokujące, to jest post na temat wynalazczyń. To nie jest post o aborcji, o urlopie menstruacyjnym, o parytetach, o głosowaniu na lewicę. Nie jest to też post śmiejący się z Konfederacji. To jest po prostu lista wynalazczyń z ich zdjęciami, źródłami. Każde zdjęcie było opatrzone źródłem, wszystko zgodnie z procedurą akademicką. Tak. Oczywiście takie prowokujące do emocji tezy stawiają tak zwane feministki w przestrzeni publicznej. Po co? Przecież wiadomo, że to oczywista bzdura. Takie działanie ma wywołać emocje i zaznaczenie swojej obecności. Każda kobieta będzie oburzona i każda zacznie manifestować swoje oburzenie, a to jest cel feministek. Kolejny pan, to jest pan, którego ja kojarzę, bo on mi co jakiś czas pisze, że jestem kurwą.
Tak, to już teraz wpada do folderu inne. Czasami tam zaglądam, bo czasami się tam zawieruszy jakieś coś ważnego, bo algorytm czasami wyłapuje nie takie słowo i to trafia do folderu inne lub spam. Czasami mi też życzy śmierci. Ten pan, jest tutaj jego imię i nazwisko, także można zidentyfikować, nie wstydzi się tego, że nazywa kobiety kurwami. Pisze tak: Boże, jakie trzeba mieć kompleksy, żeby coś takiego robić i na siłę szukać kobiet wynalazczyń. Porażka. Jedna pani odpisała temu panu, bo zrobiła błąd, nie wiedziała pewnie, że to jest błąd, bo nie warto dyskutować z takimi panami, należy zostawić im po prostu ten komentarz bez żadnej odpowiedzi, bo oni tylko liczą na to, że my damy się sprowokować, że on mnie będzie wyzywał, ja odpiszę mu zamknij mordę, bo już będę tak bardzo wkurzona i on potem powie, oho, ona jest wulgarna.
Nie gorzej, ma PMS albo coś takiego na pewno.
Oni, nauczycielka, ona, tacy chcą edukować twoje dzieci. To nieważne, że on nazywał mnie wcześniej kurwą, szmatą, dziwką i tak dalej. On odpisuje, dla mnie to jest leczenie kompleksów. Jeśli 1 na 10 wynalazków jest dziełem kobiety, to o czym to świadczy? Że kobiety to też wynalazcy, czy po prostu wyjątek potwierdzający regułę, że nauka nie ma twarzy kobiety? Ja wiem, że to smutne, ale niestety prawdziwe. Ale pytam się, co z tego? Przecież największy światowy postęp jest, ktoś pisze, że przecież kobiety przez lata nie mogły się uczyć, nie mogły studiować. A on odpisuje, przecież największy światowy postęp jest dziełem ostatnich kilkudziesięciu lat. Wtedy, kiedy kobiety mogły wszystko, a mimo tego to jest 11%. 11% patentów należy do kobiet, więc tak, cały ten post jest niczym innym jak leczeniem kompleksów kobiet, które nie mogą się pogodzić z faktami. Trzeba było walczyć o swoje, to już inny pan. To, że faceci mieli przewagę, to tylko i wyłącznie ich zasługa. Nikt nie bronił się bić o swoje. Tak, pokazujesz swoją wyższość, że zaczynasz mi ubliżać. Powiem tyle. Women. To jest tak. I to wszystko ja dałam tutaj, przeczytałam to, przecinki były moje.
Ale...
Panowie pisali strumień świadomości, bez żadnej interpunkcji.
Mhm. Ja w ogóle uwielbiam powiedzenie, że wyjątek potwierdza regułę, bo mnie się wydaje, że zaprzecza regule. No ale okej. Tak zwany może chłopski rozum inaczej rozumuje.
Chłopski to jest od chłopa, tak mi redaktor poprawił w książce, że chłopski to nie jest od mężczyzny, że chłop, tylko że właśnie od chłopa, chłopek, chłopów.
Okej, dobrze. Patrycja Radek, ale ty mówisz o tym, że Tym punktem zwrotnym może być opłacalność. To, co Martyna mówi, że są pewne, na pewne rzeczy są fakty, tak? Ona to wynalazła, opatentowała i tak dalej. I też fakty chyba, jeśli chodzi o liczby i opłacalność, pokazują, że to ten udział kobiet w rozwoju technologicznym po prostu on się korporacjom, wynalazkom, startupom opłaca, prawda? Czy to jest ten kluczowy argument, który będzie być może działał na naszą korzyść w tej rewolucji technologicznej?
No faktycznie tak jest, że tych badań już jest całkiem sporo, które są robione no, na poziomie światowym i są potwierdzone wielokrotnie, że właśnie takie zespoły, w których mamy i kobiety, i mężczyzn, i te zespoły są zrównoważone i dodajemy jeszcze różnorodność możliwą, to po prostu pracują lepiej, czyli i te, nie wiem, spółki, zespoły, które są zarządzane równościowo, no to przynoszą wyższe też profity. Zwyczajnie są te organizacje bardziej zyskowne. Okazuje się też, że startupy na przykład technologiczne, które właśnie są prowadzone przez takie zrównoważone zespoły, gdzie są obecne kobiety, też pracują lepiej. No, natomiast my żyjemy w bardzo stereotypowym środowisku i pełnym, skąpanym w przekonaniach, więc myślę, że liczby ludziom dobrze robią i czasem właśnie jest tak, że siadamy w zespole i pracujemy nad takimi akcjami na przykład komunikacyjnymi, w których pokazujemy właśnie te wszystkie wyniki badań, w których po prostu okazuje się, że to się zwyczajnie opłaca, żeby te zespoły były mieszane, żeby włączać do różnych skomplikowanych zadań kobiety i mężczyzn razem, żeby oni pracowali razem, żeby właśnie wymieniali się tymi różnymi umiejętnościami, które przez cały ten okres socjalizacji w tej kulturze, a nie innej, po prostu żeby był ten komplet. No i więc myślę, że jest część osób, do których po prostu liczby zwyczajnie przemawiają i dlatego to robimy, dlatego często te przykłady podajemy. Natomiast bardzo dużo tutaj jest takiej pracy świadomościowej firm na poziomie liderek, liderów, osób, które będą potem to wdrażały w życie. I tych przekonań po jednej i po drugiej stronie jest bardzo wiele. Jak my rozmawiamy z dziewczynami, które myślą o założeniu startupu, to one chcą, one mogą mieć pomysł i jest takich dziewczyn sporo, natomiast na przykład się boją.
Z różnych względów, nie chcą się wychylać, mają mnóstwo obiekcji co do tego, czy dadzą radę. Więc są to różne kwestie związane z taką pracą włączającą. Z jednej strony uświadamiającą, z drugiej strony włączającą. I tego, myślę, jest potrzeba dużo, bo badania mówią jasno, że tak jest lepiej.
Tak. I pięknie mi tutaj podprowadziłaś pod pytanie do Anny Stemplewskiej. Nam zostało jeszcze 8 minut, więc po 4 minuty dla Anny i potem dla Katarzyny. Właśnie, bo tematem, którym ty się zajmujesz, Aniu, i który ciebie frapuje, to są też dziewczynki, tak? Dziewczyny, które są piratkami, tupeciarami małymi i w pewnym momencie hamują i mówią, o nie, to jednak może to nie dla mnie, tak? Matematyka, szyfrowanie, IT i tak dalej i one się wycofują. Co tu się dzieje, co tu możemy zrobić?
Dokładnie. Ja się bardzo w pewnym momencie zaczęłam zastanawiać, jak to się dzieje, że w podstawówce, i w ogóle jeszcze tam na etapie przedszkolnym, no ale w podstawówce to widać najmocniej, że jakby najlepsze oceny, najbardziej ambitne, najszybciej wykonują zadania dziewczynki i nie ma dla nich problemu, żeby rozwiązać zadania z fizyki, z matematyki. One chcą więcej, uczą się często ścieżkami indywidualnymi. I po prostu pojawia się pytanie, co takiego się dzieje w pewnym momencie, że dziewczynki już na etapie wyboru szkoły ponadpodstawowej nagle sobie mówią, o nie, jednak ja się do tego nie nadaję, wybiorę humana albo coś artystycznego, będę sobie coś tam lepić. Ja nie mówię, że to jest źle, bo to jest jak najbardziej dobrze, natomiast jakby jest to stracony potencjał i generalnie powiem szczerze, że byłam na takiej wymianie w ramach programu Open World w Stanach Zjednoczonych i spotkałam się z kobietami z redakcji Times Union, które mówiły o tym, że one wspierają kobiety z różnych branż i właśnie zapytałam o tę branżę IT i w ogóle tak wszystkie te tematy dookoła poruszyłyśmy. I okazało się, że to nie jest tylko problem w Polsce, znaczy w Stanach Zjednoczonych dokładnie to samo się dzieje, że nagle po prostu tam też są świetne dziewczynki w pewnym momencie i nagle stwierdzają, że nie, że my jednak te wszystkie takie tematy humanistyczne, opiekuńcze i tak dalej. Także no moim zdaniem, znaczy my mamy programy, które wspierają kobiety i namawiają do tego, żeby uczestniczyły w tego typu właśnie edukacji bardziej skierowanej ku kierunkom technologicznym. Natomiast one moim zdaniem się pojawiają za późno. One się pojawiają na etapie gdzieś szkoły średniej, a my potrzebujemy pracy po prostu nad tą małą dziewczynką, tak, żeby ona wiedziała, że może, tak, że nic jej nie stoi na przeszkodzie. Słuchajcie, moje dziecko wybrało, mimo że ma czerwony pasek, świetnie się, znaczy mimo, no może dlatego <laughs> właśnie, natomiast właśnie społeczeństwo tak na mnie patrzy trochę dziwnie, że się na to zgodziłam, ponieważ dziewczyna wybrała technikum o kierunku programistka, tak? I generalnie ja się musiałam zmierzyć z wieloma osobami z otoczenia, łącznie z moją mamą, która mówiła, że jak? Dlaczego dziewczyna nie pójdzie na coś takiego ogólnokształcącego, że po co ona na tą programistykę, czy ona sobie da radę w ogóle? Także my to mamy naprawdę zakorzenione bardzo, bardzo głęboko i no jak tutaj mam taką okazję, no to bardzo was proszę, żebyście, bo nawet często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że mówiąc jakieś zdanie, właśnie zadając pytanie, czy sobie poradzisz i tak dalej, tak naprawdę podcinamy to skrzydełko. No moja córka na szczęście jest feministką i po prostu nawet nie wiem, w którym momencie to się wydarzyło, po prostu jestem z niej niesamowicie dumna. Ona nie ma żadnych kompleksów pod tym względem, uważa, że może po prostu wszystko, ja ją w tym utwierdzam. Życzę wam, żebyście też te kolejne pokolenia tak wykorzystywali. Natomiast pozwólcie, że jeszcze tylko tak powiem a propos tej sztucznej inteligencji, że pomyślałam sobie właśnie, że w odpowiedzi bezpośredniej na to nasze pytanie, że tak naprawdę kobiety decydują dzisiaj o 80% decyzji zakupowych robią kobiety. I tak naprawdę właśnie będą konieczne przy produkcji każdej usługi, każdego produktu są niezbędne po prostu kobiety, żeby tworzyły produkty dla kobiet. Dlatego żadna sztuczna inteligencja nie sprawi, że kobiety stracą na rynku pracy. Uważam, że zyskają, bo zyskają po prostu bardziej decyzyjne stanowiska.